Tomasz Erm, Konfederacja Korony Polskiej, okręg 31 Katowice. Gościmy dzisiaj w Parlamencie Europejskim na zaproszenie polskiego posła do Europarlamentu Grzegorza Brauna. Dzień dobry, panie pośle.
Kłaniam się, szczęść Boże, a z kolegą jesteśmy kolegami, no może nie z wojska, nie z okopów, ale z tej samej, nie powiem ławy szkolnej, bo tam ławek za dużo nie było, ale ze szkoły filmowej, która pod Katowicami także i mnie tolerowała przez parę lat, z początkiem lat 90.
I w tym kontekście właśnie, panie pośle, panie prezesie, chciałbym nawiązać w dość nietypowy sposób do kwestii samego Parlamentu Europejskiego. Mamy w ostatnich latach takie zjawisko kulturowo-społeczne związane z filmem Matrix. Ukuło się takie hasło dotyczące wychodzenia z systemu.
No to jest, panie kolego, taki Matrix, ale z paździerza, jak pan zaobserwował. To jest taka siermięga, która mocno raczej ciąży w stronę rancza. I tutaj takie, prawda, królują koncepcje polityczne takiego dobroludzizmu, wie pan, Polska Partia Uczciwości tu na pewno miałaby swoją mocną reprezentację, więc tu raczej nie super, hiper, high-tech, nie Matrix, cyfra i Gwiezdne Wojny, tylko raczej wilkowyje się kłaniają, a te wilkowyje są takie właśnie, no, brukselskie, dla Polaków już coraz mniej nęcące, bo jak o tym wspomniałem, tutaj wystarczy parę przejść przecznic i okazuje się, że nie jesteśmy już ani w Belgii, ani w ogóle w Europie, tylko na przykład w Maroko. O, i dlatego porównanie do Matrixa jest politycznie trafione, bo to jest po prostu system rozbudowanej ułudy, iluzji politycznej, ale jeśli chodzi o poziom wykonania, no to właśnie paździerz, siermięga, zimna woda w kranie, dosłownie, a na niektóre wyższe piętra w ogóle nie dochodzi.
Na czym polega pękanie tej iluzji, tego miejsca?
No na tym polega, że tu jesteśmy. Pan i ja, i że państwo tego słuchacie, dopóki tam kanału nie zamkną i dopóki nam tego wszystkiego nie wyłączą, że jednak wkładamy kijek w szprychy, wkładamy nogę w drzwi, no i rzecz w tym, żeby nam nie odcięło. I ja myślę, że ten, nieskromnie tak uważam, że ten mandacik eurokołchozowy, w który państwo mnie wyposażyliście, To, że mogę się przedstawiać jako wasz polski poseł do Parlamentu Europejskiego, że to jakoś tam się amortyzuje. Amortyzuje się tutaj w jakimś stopniu, bo udaje się jednak właśnie dyktować czasem do protokołu ten głos sprzeciwu. Udaje się łamać ten monolit i nie robię tego sam, bynajmniej w najmniejszym stopniu nie przypisuję sobie tutaj takiej rangi i znaczenia. Po prostu jest całkiem sporo normalnych ludzi, prawaków, patriotów, którzy są rozłożeni na razie po różnych grupach parlamentarnych i jeszcze w większości no, mają mocno wciśnięty knebel autocenzury, poprawności politycznej, no ale jednak przesunął się Parlament Europejski na prawo, czyli w stronę po prostu przywiązania do Europy ojczyzn, narodów, wolności, ze szczególnym uwzględnieniem wolności gospodarczej i to jest pewien postęp. Natomiast mój mandat eurokołchozowy, myślę, że też państwo macie już dowody tego, że on się amortyzuje w działaniu na scenie wewnętrznej w Polsce. To, że właśnie ten mandat dał dobrą pozycję wyjściową do kampanii prezydenckiej, że z kolei kampania prezydencka dała więcej niż mocną promesę skutecznego udziału w wyborach parlamentarnych, no to na siebie pracuje.
Czyli pozostając w tej nomenklaturze filmowej przy temacie Matrixa, możemy śmiało powiedzieć, że nasze środowisko pełni funkcję takiego Morfeusza.
<laughs> No, tak bym chciał.
Wybudzającego społeczeństwo ze snu.
Tak bym chciał. Nie mam tutaj do zaoferowania żadnych pigułek kolorowych dla państwa. Preferuję tradycyjne używki, wiecie państwo. No. Ale tak, no myślę, że ludzie potrzebują przede wszystkim widzieć, że nie są sami ze swoim krytycyzmem, ze swoją niezgodą. System dlatego tak bardzo nie znosi dysydentów. Tak jak system sowiecki, tak samo system eurosowiecki. I dlatego czasem jedno słowo prawdy i jeden akt kontestacji, niezgody innych ośmiela i otwiera oczy.
Mamy również postać agenta Smitha, zapalonego obrońcy systemu. Co to będzie w dzisiejszych czasach, w dzisiejszej rzeczywistości?
Ha.
Rozmawialiśmy o tym wczoraj, tak, nasuwa się takie pytanie, czy agent Smith był Żydem? No, myślę, że to jak z Jodą, wiecie państwo, mogę gwarantować, że prowadzimy analizy i stosowne konkluzje ubrane w formę jakiegoś komunikatu będą po wyborach. Będą po wyborach, szanowni państwo. Może to będzie jakiś komunikat, oświadczenie z jednego z wyższych szczebli władzy w Polsce. Tak, wtedy sobie to wyjaśnimy. No żarty, żarty, ale ta figura, ten świat wyobraźni, ten zmetaforyzowany obraz rzeczywistości jest moim zdaniem zgodny z prawdą. Tej rzeczywistości odpowiada. Z serii filmów Matryca, Matrix, myślę, że ten pierwszy jest i pozostanie arcydziełem. I jest arcydziełem właśnie dlatego, że trafia w sedno, że jest obrazem.
Szczególnie w ostatnich latach.
Tak, i to trzeba powiedzieć, że jest arcydziełem o walorach proroctwa. <laughs> Proroctwa. Wtedy, kiedy oglądaliśmy Matrix pierwszy raz, jeszcze w poprzednim stuleciu, no chyba nie przychodziło nam do głowy, że to tak szybko będzie się działo. I że będzie się działo tak na pełnej, tak totalnie, właśnie totalnie, z akcentem na totalitarnie, że właśnie Eurokołchoz, który jest na prostej drodze, a właściwie już ten cel osiągnął, bankructwa poprzez uporczywą implementację pryncypiów socjalistycznych, czyli przelewania z pustego w próżne i centralnego gospodarowania, centralnego zarządzania. To jest ścieżka do bankructwa, to jest droga do wywłaszczenia narodów europejskich. No i ponieważ bankructwo już jest faktem, ponieważ Eurokołchoz się zadłuża, ma coraz mniej pieniędzy, więc sięga do kieszeni już nie naszych, ale naszych dzieci i wnuków przez nakładanie podatków bezpośrednich, na co się zgodził rząd Zjednoczonej Łże Prawicy, a ten kontynuuje tę praktykę na pełnej. No więc ponieważ bankructwo, no to jak każdy kasjer, który ma manko w kasie, ktoś musi zakrzyknąć łapaj złodzieja. A łapaj złodzieja to jest właśnie o, Putin, globalne ocieplenie, o, mowa nienawiści, tutaj ci straszni ludzie, malkontenci, krytykanci, to oni są winni, że nam się budżet nie dopina, prawda? Dlatego staram się natchnąć moich rodaków, którzy zechcą słuchać No tym jasnym, prostym przekonaniem, że tego się nie da naprawić. Nie marnujmy reszty naszego życia na naprawianie błędów i wypaczeń eurosocjalizmu. Ja to pamiętam jeszcze z czasów tamtej sowieckiej komuny, pamiętam takie wezwania właśnie do naprawiania socjalizmu. Ja tego już nie chcę i Państwu nie polecam. Odzyskajmy niepodległość.
Dziękuję serdecznie, panie prezesie, za wywiad. Powodzenia życzę.
I ja dziękuję. Ja dziękuję i proszę o jeszcze. Z Panem Bogiem. Cześć.